Jesteśmy na premierze. O, Agata Kulesza właśnie poprawia makijaż, tutaj fotoreporterzy czekają, a tu przypadkiem zupełnie spotykamy panią Kingę Dębską, reżyserkę filmu. Pani Kingo, ile jest prawdy w tej historii, w moich córkach krowach? Ile jest z pani życia, z pani doświadczeń?
Trochę prawdy jest, ale trochę też jest zmyślenia. Sztuka zazwyczaj, dobre, dobre rzeczy, które powstają w kinie, w literaturze, w teatrze, często wynikają z jakiejś prawdziwej historii.
Mhm.
Ale zawsze sztuka jest pewnym zagęszczeniem, przetworzeniem.
Mhm.
To nie jest jeden do jednego. Ja jeden do jednego mogę powiedzieć, że w filmie są choroby i rodziców, jak one wyglądały.
Mhm.
No to to rzeczywiście było, ale to też jest pewien wycinek tylko, bo tutaj jeszcze ojciec żyje, moi rodzice już nie żyją trzy lata i
Mhm. Mhm. A ile lat pani pracowała nad tą historią?
bardzo niedługo. Naprawdę, to jest, to jest niesamowite, bo ja ten scenariusz napisałam parę miesięcy i potem schowałam do szuflady i się wstydziłam komukolwiek pokazać, bo mi się wydawało, że to jest za bardzo moje, za bardzo osobiste, za bardzo takie, że dla siebie to pisałam.
Mhm.
No i potem pokazałam <laughs> pierwszej osobie, koledze, który miał być ewentualnie operatorem.
I co powiedział?
On mówi, stara, to jest zajebiste. Ty musisz to zrobić. A to wtedy jeszcze była ta pierwsza wersja, to była oparta na monologu wewnętrznym jednej z sióstr.
Mhm.
Później to zostało wyrugowane przez sceny. I, i potem miałam script doktora, który jakby z takim dużym dystansem po, pomagał mi no, budować taką...
Mhm.
On był takim dramaturgiem. To w czeskim kinie i w teatrze jest używane, w Polsce właśnie z, o, o dziwo nie, że jest oprócz reżysera ktoś, kto dba o taką, taki przebieg, o taką narrację filmu, o taką historię na poziomie scenariusza.
Mhm. Aha.
I on nie wchodził w moje emocje, nie był wzruszony. On na przykład traktował, że dwie siostry jako jedną bohaterkę.
Mhm. Mhm.
I
A w którym momencie pani wiedziała, że właśnie Agata Kulesza i Gabriela Muskała powinny zagrać tę rolę?
z Gabrysią się znałam dłużej i ona była, <laughs> była, była z nami, ze mną od początku, od pierwszej wersji, od pomysłów, a, a Agata parę miesięcy przed zdjęciami.
O, właśnie przechodzi, no proszę, jak pięknie. Mamy to. Mhm. Mhm.
Ja nie wiedziałam długo, kto może zagrać tą rolę.
Mhm.
Z jednej strony chciałam Agatę, a z drugiej strony...
Bo to jest takie trochę alter ego pani, tak? Agata.
No tak, ale no w pewien sposób, pewien tylko w pewnym procencie.
Ale nie do końca. Mhm.
Yy, Z drugiej strony nie chciałam powtarzać się i ciągle, prawda, wszyscy wiedzą, że Agata Kulesza jest aktorką świetną, więc może by kogoś odkryć, ale w sumie postanowiłam jednak wziąć Agatę, bo, bo z nią było mi najbardziej po drodze.
Mhm.
Agata miała tą głębię, tą skalę wewnętrzną, która mogła...
Mhm. A tytuł filmu od razu się narodził, czy to w, w pracy wyszło, w praniu?
W praniu. O, pierwsza wersja się nazywała Anestezja.
Anestezja o znieczulaniu.
Aha, a potem miała być moja siostra, tak?
No to moja siostra to mi kazali. To powiedzieli dystrybutorzy, że nikt nie pójdzie na film Moje córki krowy, no nie, nikt nie pójdzie, nie pójdzie na film z krową w tytule. E, więc, e, więc szczęśliwie z powrotem wróciliśmy do krowy w tytule i miejmy nadzieję, że ludzie pójdą.
Mhm. Tak, to jest świetne. A jak pani tłumaczy ten tytuł? Bo na pewno pytają o to ludzie.
Nie, właśnie teraz jakoś nikt, nikt nie pytał.
Nie?
Szczęśliwie.
To ja się spotykam z tym, czy, czy, czy to znaczy, że krowy mają córki, czy
No tak, ten tytuł jest takim zaga- jest zagadkowy, jest nieoczywisty i tak ma być.
dwuznaczny albo wieloznaczny? Mhm.
I tak, i tak ma być. Ma, jest intrygujący, mam nadzieję. Moje córki krowy to cytat z wypowiedzi mojego taty, który, który jeżdżąc ze mną, bo, bo ta, ta historia nie była, pra, w ży- prawdziwym życiu to nie było tak, że we, we trójkę jeździliśmy, jeździli, e, tylko ja jecha, jechałam gdzieś z tatą i nagrywałam go na iPhone'ie.
Mhm. Aha.
I tata, e, w związku z tym, że ten glejak już mu zaburzył aparat mowy, używał dziwnych zbitek słownych.
Mhm.
I no, zaskakująco łączył słowa bardzo śmiesznie. Miał wtedy jakieś jeszcze większe poczucie humoru, choć tata był zawsze facetem z ogromnym poczuciem humoru, które zresztą nam wpoił. I, i, to, i to jest cytat z taty, który widział krowy na pastwisku i mówi: o, wasze koleżanki.
Czyli to jest, to jest oryginalny tekst, który jest, jest w filmie.
Tak.
Pani Kingo, wiem, że już chyba ze cztery czy pięć nagród na światowych festiwalach. Gdzie będzie film pokazywany poza Polską? Bo wiem, że też się szykujecie na podbój świata.
Tak. No, podbój świata to dużo powiedziane.
Już się zaczął.
Będziemy mieć dystrybucję w Stanach Zjednoczonych i w Anglii.
Mhm. Widziałam, że w Chicago, tak? Na pewno będzie.
No, Chicago, tak, no Stany Zjednoczone, różne miasta.
Mhm, mhm.
Już zrobiliśmy tam jakąś trasę promocyjną. W Anglii będzie film dystrybuowany. No teraz jedziemy na jakieś kolejne festiwale, jakieś Litwa, Japonia, Wielka Brytania, nie wiem, no dużo się dzieje, ale, ale tak naprawdę najważniejsi dla mnie widzowie są tutaj dzisiaj na sali.
A ma...
To jest moja rodzina.
I pierwszy raz zobaczą film?
Siostra już widziała, a reszta rodziny jeszcze nie.
A co siostra powiedziała na film?
Siostra powiedziała, że bardzo jej się film podoba, ale całe szczęście żadna z tych sióstr jej nie przypomina.
No, to te, te siostry są tak charakterne, że lepiej, żeby nie przypominała. Ale jeszcze proszę mi powiedzieć, a co dalej? Myśli pani już o kolejnym filmie?
No tak, tak.
Ma pani czas na to w tej chwili, w tym gorącym momencie?
Troszkę nie mam, ale, ale, troszkę nie mam, ale, ale w związku z tym, że, że dostałam fantastyczną propozycję, to tak próbuję to jakoś mądrze pomieścić.
Ale w tym roku jeszcze będzie?
Jak dobrze pójdzie, to w ogóle nawet w kwietniu zaczną się zdjęcia.
W kwietniu, to za chwilę. To życzę powodzenia i kolejnych sukcesów. Trzymam kciuki za krowy wszędzie, w Polsce i na świecie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, do zobaczenia. I teraz zobaczmy, co tu się dzieje. Tutaj, tutaj, tutaj.
Że do T V N-u na żywo będzie tutaj grane. Tak, cześć! Jest pan Marian Dziędziel, pani Gabriela Muskała i pani Agata Kulesza, czyli serialowa trójka. No i taka właśnie to jest wielka produkcja. I tak.